Cześć! Dziś kilka słów o modelu przeznaczonym dla początkujących użytkowników na przejażdżki rowerem górskim. Mowa o Rockriderze S T sto dwadzieścia. Rower występuje w czterech rozmiarach ram. Rozmiar S dedykowany jest dla osób o wzroście od stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu czterech centymetrów, M od stu sześćdziesięciu pięciu do stu siedemdziesięciu czterech centymetrów, L od stu siedemdziesięciu pięciu do stu osiemdziesięciu czterech centymetrów i X L od stu osiemdziesięciu pięciu do dwustu centymetrów. Waga roweru wynosi około piętnastu kilogramów. Model występuje w trzech wersjach kolorystycznych. Prezentowany to wersja przeznaczona dla kobiet, która różni się krótszym mostkiem, bardziej miękką sprężyną w amortyzatorze i kobiecym siodełkiem oraz klamkami hamulcowymi bliżej kierownicy dla większej wygody. Przejdźmy do specyfikacji technicznej Rockridera S T sto dwadzieścia. Rama wykonana jest z aluminium. Cechuje się mocno nachyloną rurą górną, ułatwiającą wsiadanie oraz komfortową, jak na rower górski, geometrią. Posiada inserty umożliwiające zamontowanie koszyka na bidon oraz bagażnika, jeżeli rower używany będzie na dłuższe wycieczki. Przedni amortyzator o skoku osiemdziesięciu milimetrów na górze posiada pokrętło, którym można wyregulować jego twardość. Podczas turystycznej jazdy amortyzator zapewnia większy komfort na leśnych ścieżkach. Dużym plusem jest zastosowanie prostego i intuicyjnego napędu jeden na dziewięć. Oznacza to, że na korbie rower posiada jeden blat, w tym przypadku o trzydziestu dwóch zębach. Natomiast z tyłu znajduje się dziewięciorzędowa kaseta o zakresie przełożeń jedenaście trzydzieści sześć. Zastosowanie kasety zamiast wolnobiegu w tym modelu jest sporą zaletą. Zakres przełożeń w zupełności wystarcza do rekreacyjnej jazdy po lasach, przełożenia nie będą nam się powtarzały oraz nie ma problemów z krzyżowaniem łańcucha. Zaletami są również zastosowanie cynglowej manetki do zmiany biegów zamiast obrotowej, która jest zdecydowanie wygodniejsza. Dodatkowo korba wyposażona jest w dwie prowadnice łańcucha zapobiegające jego spadaniu. Rockrider S T sto dwadzieścia posiada mechaniczne hamulce tarczowe Tektro z tarczami w rozmiarze sto sześćdziesiąt milimetrów, które zapewniają większą siłę hamowania w cięższych warunkach w porównaniu z V-brake'ami. W razie przyszłych modyfikacji, które można przeprowadzić w rowerze, bardzo łatwo wymienić je można na hamulce hydrauliczne, które zapewniają lepszą modulację.
Ostatnią rzeczą, o której chciałem wspomnieć, są dwudziestosiedmio i pół calowe koła. Posiadają dwukomorowe obręcze o szerokości dziewiętnastu milimetrów, które są bardziej wytrzymałe oraz mniej podatne na centrowanie w porównaniu z obręczami jednokomorowymi. Dla większej wytrzymałości zastosowano również dwadzieścia osiem szprych. Opony dwadzieścia siedem i pół cala o szerokości dwa cale zapewniają trakcję i przyczepność w suchych warunkach pogodowych. Drobne kostki bieżnika pozwalają dzięki temu na niższe opory toczenia. W opisie filmu wstawiłem link do modelu Rockrider S T sto dwadzieścia. Z kartą Decathlon przy zakupie roweru mamy dożywotnią gwarancję na ramę oraz jeden darmowy przegląd bezpieczeństwa do sześciu miesięcy od daty zakupu. W zestawie z rowerem otrzymujemy również dzwonek, lampki na przód i tył oraz odblaski na koła. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o kciuku w górę oraz subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z materiałami. Do zobaczenia na szlakach. Cześć!